Początek listopada jest smutnym czasem dla rodziców, których dziecko zmarło. Ruszyła kampania Ja też jestem dzieckiem, która ma pokazać, że rodzice też mają prawo do żałoby. Pilotuje ją Aurelia Duniec.
Pani Izabela Kopiec poroniła w trzecim miesiącu ciąży. Słowa, które usłyszała wtedy od lekarza, bolą do dziś.
Usłyszałam, że mam nie panikować, bo tam przecież nic nie było. Trzeba szybko zrobić czyszczenie i, i mam nie histeryzować.
Dla niej to była córka, Marysia. Pogrzebu nie było, grobu też nie ma. W takie dni jak dziś pani Iza znicz zapala tu, na grobie dziecka utraconego, który stoi na katowickim cmentarzu. To miejsce pamięci o dzieciach, które zmarły w wyniku poronienia lub tuż po porodzie. Tu swoje dziecko pochowała pani Katarzyna Grabowska.
Mogę zapalić świeczkę, mogę przyjść ze swoimi dziećmi i powiedzieć im, że, że tutaj leży ktoś dla nas bliski. Pozwala mi mieć jakby spokój duszy, że moje dziecko jest w, w godnym miejscu.
Właśnie z myślą o rodzicach, którzy stracili swoje dziecko, ruszyła kampania Ja też jestem dzieckiem. Ma zwrócić uwagę na ich prawa.
Przede wszystkim chcemy, żeby było respektowane prawo przez lekarzy, przez personel medyczny i żeby kobiety po stracie dzieci nie były traktowane przedmiotowo.
Bo nawet rodzice dzieci utraconych na bardzo wczesnym etapie ciąży mają prawo do pochówku, a matki do ośmiotygodniowego urlopu macierzyńskiego i zasiłku.
Początkiem tego bytu cywilnego dla człowieka jest akt stanu cywilnego. Podstawą tego aktu jest poświadczenie o urodzeniu, które musi wystawić lekarz. Żeby to poświadczenie wystawić mógł lekarz, musi mieć informację o płci dziecka.
Kampania jest po to, by lekarze mówili rodzicom o tych prawach, tak jak w tym warszawskim szpitalu. Tu lekarze rozumieją ich ból.
Oni już widzieli to dziecko biegające i teraz muszą przeżyć stratę, która czasem, nie zawsze, ale w dużej części przypadków jest ogromna. I my powinniśmy dostroić do tego.
Dlatego jest tu specjalny pokój pożegnań, są tu krzyż i białe kwiaty. Tu ze swoim zmarłym w szóstym tygodniu ciąży dzieckiem pożegnali się państwo Wołąciejowie. Potem pochowali je w drewnianej trumience.
To był moment na pożegnanie, na, na przeżycie tego, na powiedzenie do widzenia, uznaję to, że byłeś, teraz jesteś gdzie indziej i, i to było istotne dla nas.
Dziś pani Aleksandra jest w dziewiątym tygodniu ciąży.
Tamto pożegnanie w pewnym sensie dodaje mi też siły, żeby teraz dla tego nowego dziecka być.
Bólu związanego ze śmiercią bliskiej osoby nie da się usunąć, ale można spróbować nauczyć się z nim żyć. Ważne, by się pożegnać, powiedzieć do widzenia, zamknąć trudny rozdział i otworzyć nowy. Aurelia Duniec, Panorama.